Ja pier... Ja pierdolę.
Jezu, ja tu ogłuchnę.
Yy, mamy około czterdzieści motocykli.
Dobra, wskakuj na motor, jedziemy.
Krzysztof, ty chyba musisz jechać pierwszy, bo my nie wiemy gdzie.
Tak, tak, ja jadę. Pojadę, jeden jedzie, yy, na, ja jadę na początku, jeden w środku, jeden na końcu.
To ja sobie będę próbował ten środek obstawić.
Ty jedziesz na początku?
Jadę na początku, no zobaczcie, ile ludzi przyjechało na obstawy, ja pierdolę. Ja.
Ja też taką.
<laughs> Halo, halo, czy tutaj jest ktoś z nami oprócz Tomasza, Marka i Ani?
Halo, halo.
Ja jestem na czerwonej C B R z wami.
Tyle ludzi było przed chwilą.
Nie.
Więcej, więcej ludzi jest. Spokojnie.
Trzymaj się.
Tyry, ty, tyry, ty.
Na pasach. Ostatnio tak się przewrócili, kurwa, na rozpoczęciu.
A pan Krzysztof elegancko ruch blokuje.
Takiego miksa miałem, jak tu stoi.
Ale nie wiem, kto go no. <laughs>
Ty to jesteś. Rondo zablokuje.
Ciekawe, czy tam na tym weselu nie będzie obstawy policji, jak tyle motocykli jest.
My jedziemy w prawo?
Tak, prawo. Trzymaj się.
Proszę.
Dobra, teraz już będziemy mieli łatwo. Najgorzej było ten, przez te skrzyżowanie. Tam wszyscy przejechali?
Chyba wszyscy.
O, no to dobrze, elegancko. Tutaj mamy fotoradar.
Mój ulubiony.
Od Ani, od Ani ulubiony.
Ania,
<laughs>
Ania coś o tym dobrze wie.
No, pięknie. <laughs> Jedziemy.
Kurwa, tu. Ja pierdolę.